A więc teraz przejdziemy do trzeciego kluczowego wskaźnika, który można wyciągnąć w, z Retail Audit. Czym jest udział w sklepach sprzedających? To określa się bardzo często po angielsku share in shops selling, share in shops handling. Także no, różne są pojęcia, natomiast jak powiem udział w sklepach sprzedających, e, oczywiście będzie wiadomo, o co chodzi. Udział marki lub produktu w sklepach sprzedających mówi o tym, jaki procent sprzedaży stanowiła sprzedaż naszego produktu spośród wszystkich produktów całej kategorii sprzedanych przez sklepy, w których był dostępny nasz produkt. Tak? Czyli w tym wypadku tylko te sklepy stają się dla nas jakby punktem odniesienia. Wskaźnik ten często określany jest jako miernik siły marki lub siły marketing mix produktu, gdyż wskazuje na preferencje konsumentów, którzy dokonali zakupu. I teraz, e, trzymając się naszego przykładu z dystrybucji, teraz dodajemy wolumen uzyskany w-, z produktem A w sklepach, które go sprzedawały. Tutaj widzimy, że w sklepach, które go sprzedawały, ten sklep sprzedał dwadzieścia jednostek wszystkich produktów, ale naszego tylko dwa. Ten sklep małoformatowy sprzedał wszystkich produktów kategorii osiem, ale naszego produktu tylko zero przecinek siedem. Jeżeli podzielimy te cztery jednostki przez wolumen sprzedany przez wszystkie sklepy, w których byliśmy obecni, no to mamy cztery podzielić przez czterdzieści osiem. Nasz udział w sklepie handlującym czy sprzedającym nasz produkt wyniósł osiem przecinek trzy procent. Natomiast zobaczmy, jaki ten udział ma się w stosunku do całego rynku. Jest tutaj cały rynek, reprezentuje sto czterdzieści jednostek. My sprzedaliśmy cztery. cztery podzieli, podzielone przez sto czterdzieści daje nam dwa przecinek dziewięć procent udziału w rynku. Tak? Czyli podsumowując, wielkość rynku to sto czterdzieści jednostek. Wielkość sprzedaży naszej kategorii produktowej zrealizowanej przez sklepy, w których dostępny był nasz produkt A, to czterdzieści osiem jednostek. Udział produktu A w sklepach handlujących to osiem przecinek trzy procent, a udział produktu A w całym rynku to dwa przecinek dziewięć procent. Co nam mówi ten udział w sklepach sprzedających do udziału w całym rynku? Wskazuje matematycznie na to, jaki mógłby być udział produktu w całym rynku, gdyby jego dystrybucja wynosiła sto procent. Realność realizacji potencjału produktu wynikającego z uzyskanego udziału w sklepach handlujących czy sprzedających zależy od tego, na ile ten udział jest statystycznie reprezentatywny dla danego rynku. I tutaj jako przykład chciałbym pokazać produkty regionalne, dla których ten potencjał no, nie odzwierciedlony jest tak naprawdę dla całego kraju, może dla całego regionu. Tak? Podobną sytuację mieliśmy w rynku piwa, gdzie mieliśmy marki regionalne typu Piast, Kasztelan czy Bosman. Wówczas gdy pracowałem w Carlsbergu. Bosman na przykład w Szczecinie mógł mieć nawet i dwadzieścia pięć procent udziału w sklepach sprzedających Bosmana, natomiast na poziomie całego kraju ten poziom, ten udział oczywiście był znacznie mniejszy. Natomiast nie mogliśmy zakładać, że w momencie, gdyby Bosman był oferowany we wszystkich sklepach w całym kraju, miałby właśnie taki udział w rynku, dlatego że każdy następny sklep, od, coraz bardziej oddalony od regionu, w którym ta marka jest ulubiona, po prostu konsumenci nie preferowaliby go tak, jak w Szczecinie. Tak? Warszawa miała swoje mark-, swoją markę regionalną, Gdańsk miał swoją. Jakie czynniki mają wpływ na udział w sklepach sprzedających? I tutaj jest cała gama y, tych aspektów związanych właśnie marką, y, marketingiem, zaczynając od postrzegania wartości produktu, co kształtuje opakowanie wraz z komunikacją i do tego będę w późniejszej części też tego szkolenia wracał, gdy będziemy mówić o value selling, dlatego że ja generalnie w tym szkoleniu co do zasady podszedłem takiej, że jako firma nie mamy zbyt dużych budżetów marketingowych, w związku z czym to opakowanie w tym wypadku wraz z jego komunikacją staje się kluczowe. Wcześniejsze doświadczenia z produktem, reklama oczywiście wpływa na postrzeganą wartość produktu, promocja, sama cena. Wiele kategorii jest takich, że po prostu konsumenci nie bardzo rozumieją różnicę i w związku z tym oceniają po cenie, jaka może być jakość tego produktu. Tak na przykład jest cały czas jeszcze w wędlinach. No, siła marki, którą kształtuje obecność w mediach, spójność stylu komunikacji, spójność komunikacji, treści, doświadczenia z produktami marki, pozaproduktowe doświadczenia z marką również i typowe K P Is, czyli te Key Performance Indicators, które mierzą tą siłę marki, zdecydowanie świadomość marki, tu w szczególności spontaniczna świadomość marki, lojalność do marki, N P S-y, różne wskaźniki w tej chwili są dostępne, no i również wizerunek marki. Na udział w sklepach sprzedających, tak jak chyba też wspomniałem poprzednio, ma również wpływ widoczność produktu. Do typowych K P Is będzie tu należał udział w ekspozycji na półce, forward stock share, czyli udział w półce ekspozycyjnej, pozycja na półce w regale, opakowanie wraz z komunikacją oczywiście, im bardziej wyróżniające się opakowanie, tym również jest bardziej widoczne. No i tak zwana liczba twarzyczek na, na regale też ma tutaj znaczenie.